Dobry, dzień dobry, witam z kolejnego vlogu prosto z Seulu. Znowu widzimy się u mnie w łóżku. Wybaczcie, piję kawkę, ogarniam się, wstałam dwanaście minut temu i zabieram Was dzisiaj na spacerek. Zobaczycie nową porę roku w Korei, jesienio-zimę, bo to, co się teraz odwala, to sami to zobaczycie. Będę szła Hondę, a później idę na ryneczek, bo też jem czasem owoce i warzywa i jak wiecie, kupuję tylko na Mangwon Market, bo jest najtaniej i właśnie zabieram też Was tam i dzisiaj zjemy też sobie jakiś street food, jakieś pączki, żeby był jakiś balans. No, to tyle. Widzimy się zaraz.
Jeszcze wiadomo, że zaszłam sobie zobaczyć promocję w sprzedaży, proszę bardzo. jeden plus jeden, bo data kończy się ważności. Ja to bardzo lubię. To powinno też być w Polsce. Uważam, że jak się data kończy ważności, to we wszystkich sklepach powinno być, wiecie, taka naprawdę przecena, przecena, a nie, że to się wywali, bo tutaj naprawdę za śmieci płaci się dużo, dużo więcej, więc im po prostu się bardziej opłaca, wiecie, no dać to za pół darmo albo dosłownie za darmo, co często można spotkać darmowe na przykład słodycze. Proszę bardzo, dotarłam, kochani. Jesteśmy i punkt pierwszy, idziemy dzisiaj po pączki, a raczej po pączka, którego jadłam już na live'ie z Izabelą, ale dzisiaj mam na niego znowu ochotę. No nic nie poradzicie, słuchajcie. Proszę bardzo, tutaj tak wyglądają, jest kolejka, więc tym bardziej wbijamy. Yy, tak, proszę. I yy, za dwie godziny jem kolację, swoje kimchi jjigae, ale to mi nie przeszkadza. Słuchajcie, także yy, albo wezmę tego, albo tego. Może tego dzisiaj, bo to są dwa, więc spróbujmy je. Proszę bardzo, dwa takie pączusie za tysiąc wonów, czyli niecałe trzy złote. No musiałam dwa, bo jak się je jednego, kochani, to się kuleje. Także dwie na dwie nóżki, proszę bardzo. Mm. Uwielbiam. Mm. Dziabaj. Jak ja lubię jeść. Boże. Ja się może urodziłam tylko do jedzenia po prostu na świecie. Może tak być. Mm. Cudo. Proszę. Niczym prawdziwy bazar, jak w Polsce. Skarpety. Obok mięso. Tam kotlety jakieś. Tu hot dogi są dobre. Cukierki. Mm, oczywiście połowa rzeczy jest z ryżu. Mhm. Sushi. Skarpety. Tutaj są też sklepy spożywcze. Mm, ceny są ok. Jak nie macie obok siebie takich tanich supermarketów, to jest spoko. To jest bardzo dobre. Możecie sobie zgarnąć do domku. Do Polski. Naprawdę są fajne. Takie a la mini hot dogi. Fajna sprawa. Chociaż ja będę hot dogi robiła świeże w Polsce, słuchajcie. Bo kupię takie... O, to jest jakła. Przepyszna, którą robiliśmy test, test smaku ostatnio. Cała masa dobroci. Olej jest zamówiony, bardziej znany olej. Tutaj się taki używa. Proszę.
Na promocji. O proszę, taniej niż, słuchajcie, w Imarcie. cztery złote, nie, trzy tysiące wonów, czyli niecałe, ile to jest? siedem złotych za cztery takie zupki. Ten jest bardzo pikantny, o ten. Buldaczek, klasyk. Chociaż buldak jest drogi, nie wiem czemu. Cała masa proteinowych napoi, ale, ale, ale nie. Nie, idziemy dalej, słuchajcie. O proszę, wywary z zupki. Tutaj nowe ciasteczka. Boże, co chwila jest, wszystko jest teraz z maczą, proszę. Każda marka ma teraz coś z maczą. Proszę, o, i kolejna macza. Proszę, wszystko jest z maczą. Dla mnie osobiście jest za dużo tej maczy, ale jak lubicie, to polecam. Boże, jak ja kocham te pączki, słuchajcie. Nie mogę. O, tutaj tego kurczaka próbowaliśmy na tym live'ie, na vlogu pierwszym, pamiętacie? Kto, kto oglądał? Mm, Boże, jak ja je kocham. Wy musicie spróbować, słuchajcie. Są zupełnie inne od takich pączków polskich. One przypominają racuszki. Racuszki. Tutaj jest przepyszny makaron. Nie byłam z wami nigdy, ale bardzo go lubię. Świeżo robiony, proszę. Mm, tutaj mają menu. Mm, bardzo polecam jajangmyeon. Przepyszny, fantastyczny. Świeży makaron robiony na miejscu. Zawsze są kolejki w weekend, ale mają pyszne domowe kimchi. To czuć, słuchajcie, jak jest domowe kimchi. Cudo. Proszę, dzisiaj w ogóle, kochani, jest dosyć ciepła pogoda. Tak wam powiem. O, już są moje ukochane owocki, a widzicie tłumy, to znaczy, że są przeceny. Boże, jaki ze mnie Janusz się zrobił ostatnio, nie wiem. Nie wiem czemu. Dynia też jest, ale jakoś nie ma tak dużo przepisów, słuchajcie, z dynią. Mm, ale zanim o pogodzie, trzymać proszę kciuki. <gasps> Idziemy zobaczyć, proszę, jakie banany. Dwa i pół tysiąca, w ogóle tysiąc wonów to niecałe trzy złote, więc możecie sobie zobaczyć, ceny porównać. Dwa i pół tysiąca, no to sześć, sześć złotych jakoś wychodzi. Ale jakieś takie, nie wiem. Dużo tych bananów. Ja bym chyba tylko banany musiała jeść. Proszę. Ej, ale dużo ich, słuchajcie, za sześć złotych. Idę jeszcze, e, obczaję dalej, słuchajcie. Ja to bym mogła jeść tylko banany i winogrona. Nie wiem, nie wiem. O, tutaj chodźcie. Zobacz tutaj, tysiąc wonów tylko. dwa osiemdziesiąt takie winogronka. No, no, no. No, no, no. I takie niebrzydkie jakieś takie muskaty, proszę. W ogóle w sklepie one kosztują po pięć tysięcy wonów, czyli jakieś piętnaście złotych. Przebitka jest olbrzymia. Jestem zawsze zdziwiona, jak duża jest przebitka. Proszę, możecie sobie obczaić ceny. E, arbuz jeszcze jest, ale z tego co wiem, już nie jest taki dobry. Proszę bardzo, wszystko, wszystko jest, kochani. Ale ja chyba się zdecyduję na te muskaty i też y, tanie są. No bo ile ja bym te banany musiała jeść? Tyl-, tylko banany chyba bym jadła. Chociaż powiem Wam teraz, że już ym, nie są takie słodkie winogrona. Nie są, więc ostrzegam, są tanie, ale już nie są takie słodziutkie, bo to jest już praktycznie tutaj koniec sezonu. Więc tak jak ja je lubię mrozić, teraz też już nie nadają do, do mrożenia po prostu. Ale za tą cenę, no to, to wezmę tyle, co te pączki kosztowały, więc tym bardziej zgarnę sobie takie owocki. No proszę, może takie właśnie.
Jakieś takie małe one są. Zaraz popatrzę, jakieś y, fajne, trzymajcie. Kciukasy. O, te też są dobre. Ale drogie teraz, osiemnaście złotych. Proszę. W ogóle tutaj nie ma jako tak kilogramów, jak widzicie. Mm, więc to jest tylko mniej więcej ta waga. No, ale wyglądają spoko. Zaraz jakieś wybiorę. No i co, kochani, proszę bardzo. Y, tutaj z trzy kilo jest owoców jak nic. Winogronka, dwa opakowania, tyle tych bananów i za wszystko zapłaciłam jedenaście pięćdziesiąt, więc wydaje mi się, że całkiem spoko cena. Możecie mi napisać, ile teraz banany kosztują w Polsce, bo ja ciągle jem teraz banany, słuchajcie. Proszę bardzo, tak to wygląda. Już powiem Wam, że szybko się robi ciemno w, w tej Korei teraz, szybciutko. Mam nadzieję, że Wam się podobał vlog taki spontaniczny, dosłownie jakbyśmy razem byli na tym e, Mangwonie. Proszę bardzo, to jest street food, na który kiedyś musimy się zabrać, słuchajcie. Pogoda zmienia się mniej więcej o dziesięć stopni w ciągu dnia, to jest po prostu szaleństwo, więc jak trzeba się ubierać ciepło i na cebulkę. Na cebulkę, słuchajcie, bo pogoda jest w ogóle cały czas zmienna. Ojejku, zobaczcie, jaka fajna kawiarnia. <gasps> Jaka śliczna, zobaczcie. Proszę. Słuchajcie, jestem w okolicy Mangwon i ja w ogóle muszę Was tutaj kiedyś zabrać na fajne kawiarnie, a nie tylko na ryneczek w ogóle, ale tutaj są super kawiarnie, bardzo niska zabudowa, więc jest naprawdę fantastycznie, pięknie. Koniecznie dajcie mi znać, czy chcecie pójść ze mną do kawiarni. Tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że Wam się podobał taki vlog. Piszcie w komentarzu, czy chcecie też takie nudne trochę vlogi, po prostu jakbyście tutaj byli dosłownie ze mną. I to tyle, wracam. Zaczyna być chłodniej, więc wracam jeszcze po jakiś szaliczek. A teraz co? Dziękuję bardzo za obecność, wracam. Buziaki, całuski i papatki. Proszę, jeszcze Wam pokażę, jak dumnie idę z bananami na Hondę w nocy. Proszę.